Siemaneczko, tutaj ZenciaK i słuchajcie, jest to kolejny odcinek z Oszusta na moim kanale i słuchajcie, jeżeli chcecie więcej oszustów, to prosiłbym was naprawdę wszystkich o łapeczkę w górę tam na dole, yy, będzie naprawdę kozacka, jak wbijemy ich tak z pięćset, yy, bardzo byłoby fajnie. Yy, no i moi drodzy, zasubskrybujcie oczywiście kanał z dzwonem, yy, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami, z live'ami i wiele, wiele więcej. Yy, I słuchajcie, oczywiście napiszcie w komentarzu yy, psychowa- psychofani, to wam przypnę serduszko. No, także to było na tyle, ja się żegnam i eluwa! Halo.
No siema, to ty?
Siema.
No siema.
Co tam u was?
Dobra. No dobrze.
Dobrze.
Dobra. Czyli że ty na rekrutację, tak?
No na rekru, na rekru. Znaczy, nie wiem, czy to jest w ogóle jakiś sens zrobić mi rekru, bo ja jestem kozakiem, więc no nie wiem, czy jest sens.
Dobra, A no, no, czyli jesteś tak jak dogi ten.
No wiem, że coś Oglądam cię na YouTubie.
Dobra, no to do, dobra. Czyli- No to...
Dzięki, stary.
Dobra, to cię od razu zapraszam.
To-
Subskrybuję cię.
Czyli co, mogę od razu do gildii?
Tak, już cię zapraszam.
To
Dobra, dawaj. Dobra, dołączyłem, idę na bazę, stary.
Czekaj.
A ile macie lat?
Ja mam piętnaście.
E, dużo. Ja mam siedemdziesiąt pięć.
A ja mam sto dwadzieścia osiem, ale dwieście muszę dożyć, nie? Wiadomo o co chodzi. Mi niezależne życiu, ale dwieście muszę dożyć, rozumiesz?
Efekty ktoś dla gildii kupi.
No, no.
Siema!
ZenciaK.
ZenciaK, kiedy odcinek?
Co tam? Kurde.
Fajnie, fajnie.
Ale macie gildię, ja pierdzielę. Ja, jak?
ZenciaK, mogę S S A?
Za to się płaci, stary.
Ja, ja. No,
Tym, mogę ci monety wysłać.
Ej, ZenciaK!
Kurde, ile...
Ja to nagrywam już. Ej, ZenciaK, ja to nagrywam, już nie będziesz miał, kurde.
Mogę ci monety wysłać, ZenciaK.
Ale dobra, nie, nie
Ej, kurde, chłopaki, ej. A macie dziewczynę chociaż?
Ja mam.
Tak, ja mam.
Ale czy macie dziewczynę w gildii? A nie, nie pytam się tak.
A, no to...
A to nie na razie, ale...
Tak.
Kurde, no bo słabo, bo tyle chłopaków. Tyle chłopaków, boję się, że ja tutaj będę, wiesz, ruchany, nie? Ale dobra.
Gangbang.
Gangbangów. Ej, no nie mogę wyjść, zbugowałem się. Dobra.
Ej, ZenciaK, tepaj.
Ej, ZenciaK.
A co, co, ja jestem w gildii teraz, stary, ja nie mogę.
Gdzie ty, ZenciaK,
Ale ja też jestem.
Ej, dobra, to chodźcie do gildii, chodźcie do gildii. Elo.
Ja jestem na bazie, ZenciaK.
Dobra, chodźcie baza. O, siema, ZenciaK.
ZenciaK.
Kurde, ile tu jest itemsów.
Tak powiedz tym kutasom, żeby
Biorę kopacze fosy.
Kurde, ale ty jesteś prestiżowy, masz
ZenciaK, daj S S.
No ty też, stary, ja pierdzielę, ale kozacko. To chce screena, podaję Paypala na priv i możecie robić serwer, nie mogę chodzić.
Gdzie robi się S S?
ZenciaK, ale
ZenciaK, dawaj S S-a!
Ale dwadzieścia złotych, no proszę, bo jestem biedny. Nie mam co jeść już. No za szóste to słabo.
Daję Kaliczu... Nie, patrz, ZenciaK, czekaj.
Kurde.
Daję Kaliczu y, właściciela na y,
Co to jest? Ej, to kopacze fosy są! To myślę, że to są stoniarki! Ej! O kurde, sorry stary! Ja myślę, że to są stoniarki! Czekaj, ja tu obsydian jakiś dam.
Ej, gdzie ty, ZenciaK, jesteś?
Kurde, spadłem na dół. Weź mnie tam.
Kurde, ja myślę, że to stoniarki, a ja mam lagi jakieś. Ej, dajcie stoniarki! Dajcie stoniarki, proszę.
Masz,
ZenciaK, ZenciaK, mam pomysł.
Daj stoniarki, bo ja stary muszę sobie zrobić tego.
To tepnij mnie, ZenciaK.
No stary, ja tutaj jestem w gildii, no chodź na gildię, stary, no.
Ale masz-
A to są, ej, to są stoniarki, nie?
A, tak.
No tu, tu ci masz.
Czekaj, postawię.
Tu.
Będzie, będzie
No kurde!
Stary.
polowanie.
No ej, ale te stoniarki są zbugowane jakieś.
Jesteś zbugowany.
O, takie twoje życie.
No, o kurde. Ej, ty, ale serio te stoniarki są zbugowane. No patrz, no stawiam i co się dzieje? Ej, no stary.
To nie te stoniarki, to nie to.
Odnawiają się, Zenciak.
To nie to.
Jak to nie to?
Ej, idź na...
Zenciak, się już?
Ej, no kurde, ile was tu jest? Ej, dobra, ej.
Dużo.
Ej, dobra, chłopaki. Mam pomysł, ale wy się na to nie zgodzicie.
No co?
No.
Możemy zrobić tak, zrobimy razem screena, ale bez seta.
Obciągniesz?
I kto to zrobi, to jest kozak.
<laughs>
No zobaczymy, zobaczymy, czy, czy jesteście odważni, czy, się, czy mi
Nie, nie, zabiję nas.
Czekaj.
zaufaliście.
Zabiję, nie.
Ale dobra, zenciak, dobra.
Nie ma takiej opcji.
Umówmy się tak.
No.
Ej, ale ja mam zawsze seta zenciak.
Skoro, skoro że ja jestem liderem, to ty będziesz bez seta, my będziemy z setami.
Ja mam zawsze seta.
Nie, bo ja, bo ja się boję was, bo was jest więcej.
Dobra, mam pomysł, Zenciak.
Ale patrz, was jest więcej, więc wy i tak zdążycie mnie zabić.
Ale ty masz więcej I Q.
Ale ty nas zdążysz zabić, bo my mamy... Ile ty masz ranko, ile my mamy.
No dobra, ale...
Zenciak ma, ma mniej od nas chyba.
No słuchajcie, no ja uważam, że to jest okej pomysł, żeby, żeby tak coś zrobić, no.
Ale... Ale czekaj, bo ty, jesteś król, ty jesteś królem gierki, to nas jest tutaj trzydziestu, ale to nie starczy, bo ty i tak wszystkich zabijesz, jesteś procent.
No to za mało, kurde, was by było czterdziestu, bym was zabił.
A Diko już zenciak.
Patrz, a wiecie czemu?
trzydziestu jeden.
Wiecie czemu? Pokażę wam coś, ale nie mówcie adminowi, patrzcie.
No, co?
No, dawaj, dawaj, dawaj.
Odpal.
Co, pisze ukośnik Fireball Fire odpali i go zaraz
Patrz.
No, czekaj.
zbanuję.
Gdzieś? Ja jeszcze piszą zenciak cheaty, ej no wydaliście mnie konfidenci, nie gram z wami.
Mam.
Konfidenci! Nara, spadam stąd.
Dobra, Janek, spierdalaj.
Nieprawda.
Jana,
Nie
Elo, idę sobie.
Janka wypierdalamy.
konfederacji.
Idę sobie, jesteście konfidenci. Janek, weź mu lotę, daj z gildii. On jest konfident.
Czekaj.
Ej, dobra, ja jestem za tym, żebyśmy tu zrobili tego screena. Ej, co jest?
Nie
Czyli Janka.
O, Janek, Janka wyrzuciliście z gildii.
bijcie go, nie bijcie go, to żart, nie bijcie go.
Bijemy go, ej, bo kurde.
No Zenciak!
Ten.
Bijemy, bijemy Janka, ej, jakiś ziomek jest w gildii.
Bijcie go!
To jest ten Janek. Co, co mnie jest ten?
To mnie ten.
Co, on, on mnie, on mi wydał konfident. Dobrze.
Dawajcie go klienta.
Tępić, tępić takich, serio. Nie lubię, nie lubię konfidentów, bo potem siedzisz za niewinność, rozumiesz?
Ej, Zenciak!
Zabijaj go, jak go zabijesz, to masz screena za darmo nawet z setem.
O, patrz, patrz, czekaj.
Dobra, dobra, dobra.
Jak screena, Zenciak?
Mi się zdaje, że spoko, nie?
Zenciak, ja go wyrzuciłem, więc ty ze mną screena zrobisz.
No ty, to ty to masz stary na pół seta, bo ja nie wiem, ja nie, nie jestem pewny. Ej, na mnie konfi, a sam ma cheaty.
Dobra, zabiłem, zabiłem go, zabiłem go, zenciak C S A, Dawaj, chodź.
Nice. Dawaj, chodź, sobie robimy screena. Ale wy idziecie sobie. Bo ja
To jest
Dobra, ja idę.
tutaj tylko dla zaufanych.
screena.
A ja mam takie lagi jakieś neta.
Ja pierdolę!
No ja cię oglądam, subskrybuję.
Dawaj, Dyjek, sojusz.
Jesteście agresywni, kurde!
Zenciak!
Rób se screena, mordo. Idźcie, wyjdźcie, on zasłużył tutaj, nie tak jak wy. On tutaj zabił potężnego, kurde, Minecraftera.
Dzięki, dzięki mordo, dzięki.
Spoko, mordo. Nie ma problemu.
No ja go wyrzuciłem, idioto.
No co, idioto, dobra, nie, teraz go bijemy.
Teraz.
Tego, kto wyrzucił.
Donio.
Teraz bijemy lidera.
Ej, gildia jest agresywna.
Jeszcze Donio go rekrutuję.
Ej, nie, tu trzeba wszyscy, musimy, ej, opuszczamy wszyscy gildię i bijemy lidera, bo on oszukuje nas.
Nie porom... Zenciak.
Tak, zarąbiste.
Kto, kto jest za, kto jest za, kto jest za skacze, kto jest za skacze?
Tak jak ty swoich widzów. Dobra, mam pomysł, mam pomysł.
Ja jestem za.
Zenciak, zenciak, zenciak.
A, tylko ja, no spoko. <laughs>
Do właściciela zrobię wszystko.
Tak?
Tak.
A zrobisz mi loda?
Nawet dwa.
A, to spoko. No dobra.
Ej, Zenciak, myślałem, że jesteś bardziej family friendly.
A ja jestem, ja jestem właścicielem tego serwera, wiecie o tym? To jest mój serwer.
Tak.
No to dawaj. To mi wszystko chcecie.
Ta, na pewno, Zenciak.
A,
No tak, ej, naprawdę.
To tepnij się do mnie teraz, tepa.
To napisz.
Nie, teraz się do ciebie nie tepnę, bo jestem na drugim koncie. Na, na pierwszym mam, mam, X, ni, mam nick Xnilex, nie wiem czy
No to wbij na pierwszy.
Wbij.
wiecie.
Tak, na pewno X Zenciak,
A, no spoko. Nie, że coś, ale on mi dał frienda na tym serwerze.
No serio, ej pa, robimy trolla im.
jak, jak tam dis, jak tam dis na driwehc?
E, zostawię się.
Stary. Ej, chodźcie tutaj do mnie wszyscy.
Wyjebać driwehc.
Ej, chodźcie do mnie! <laughs>
Teraz się rządzisz, a nic więcej nie osiągniesz.
Ej, ej, chodźcie na screena wszyscy! Widzicie mój nick?
Ej, zenciak, a tak serio, nagrywasz czy nie?
Ej, chodźcie na screena.
Ale nagrywasz czy nie?
Nie. No o, dobra, Donio jest spoko, Donio tutaj ogarnia.
Tutaj daj jeszcze, tutaj daj jeszcze.
O tutaj. O tutaj, o tu.
Ej, to chodźcie tutaj.
Ej, ZenciaK!
Screena, bo to na pulpit
Ej,
Co?
wstawię.
ZenciaK, jaki ty masz y, serwer? Na jakim ty grasz?
Ja? Ja mam zethc kropka
Boże, Z H C
Na
p l,
kropka p l.
Z H C albo H M C.
najlepszy serwer w Polsce.
No wow.
Ej, a dasz mi admina albo coś takiego?
No spoko, stary.
A kiedy edycja startuje?
O kurde, spadłem!
Mi możesz dać.
Ej, ZenciaK, daj mi helpera. <laughs>
On mi admina, ja, pom ja, ja
Spoko, spoko.
Mi możesz dać.
Już masz. Jak coś już masz, oddałem ci serwer.
pomogę budować spawna.
Ej, chodźcie tutaj.
Mi możesz dać, mi możesz dać.
Nie no dobra. Ej, tepnij mnie ktoś tam. D.
Ej,
Zenciak, tepaj.
A masz w ogóle jakiś zysk z tego serwera?
ZenciaK, za ile posadę serwer?
Masz Dijek. No stary, mam ogólnie... Oj, nie będę ci mówił.
Jaki ty masz, jaki ty masz tak serwera?
No dawaj,
A ja...
Z H C kropka p l.
tysięcy ZenciaK.
Dobra, Dyjek jest tutaj jedyny spoko, reszta to tak mi się ja jeszcze nie jestem przekonany.
A ja co?
Ej, ZenciaK, dam ci prezent, gdzie jesteś?
To chodźcie, dajcie mi prezent.
ZenciaK, masz. No ty też, ZenciaK, nie masz psychy teraz J C, tak.
Posuń się, patrz. Stań tu.
Mam.
ZenciaK, stań tu, chodź. ZenciaK.
Proszę.
ZenciaK, patrz na to, co, patrz na to, co
I co teraz?
ZenciaK.
Czek, chodź, łap, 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 łap.
ZenciaK, patrz to.
O kurde!
A, tam płyną.
Tysiąc
Zabijecie
Ale mało.
baconów!
Zenciaka, to ja ciebie zajebam.
Dobra, ej, a jest P V P włączone w gildii?
Nie.
Weź włącz admin.
Ej, ej, ej,
Dobra, dobra, proszę.
Masz P V
Włączyłeś?
zobaczcie,
P.
A nie, tego...
ZenciaK, patrz to.
Tak.
O kurde, sorry! Nie chciałem. Dobra, ej nie, dobra, koniec tych żartów.
Patrz to, patrz to.
Ja was muszę zabić.
O.
Serio, ale nie, nie żartowałem.
Opuść.
ZenciaK robi oszusta.
Żartowałem, nie, no nie robię.
Wiedziałem, ZenciaK.
Ej, no kurde, spadłem znowu do tej dziury. To jest jakiś troll na mnie. <laughs> To jest jakiś troll.
Co on zrobił?
Tro admin mnie prankuje, widzi widzieliście sami.
Pośledzony.
Chodźcie tu, chodźcie, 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 szybko, bo weźcie mnie, złapię was.
Nagrywa? Ej, ZenciaK, nagrywasz czy nie?
Złapię was.
Co? Zapałeś mnie?
ZenciaK,
Złapię was.
Siema.
Opuścił gildię.
ZenciaK, patrz na co.
Ej, no kurde, nie bij, nie bij, nie bij! No kurde!
Lubię mnie.
O!
No tak się nie robi! Ej, no P V P ktoś wyłączył! P V P ktoś włączył! Ej, P V P ktoś
Ej, ZenciaK, patrz.
Opuściłeś gildię.
włączył! Ej, jak bijemy Kalicza, bo on jest jakiś oszust. Ja go biję, bo... Ej, dobra, znowu zginę. <laughs> Nie, no żartowałem. <laughs> Ej, dobra, bijemy Dyjka. Znaczy nie Dyjka, bijemy Kalicza, bo Ka- Dyjek jest spoko.
Ej, ma, ma, ZenciaK przeleje ci tysiaka. No to co?
Dawaj, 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 dawaj grubym hajs. Ja mam jakieś lagi.
O kurde, ale ty jesteś dobry.
Ja mam jakieś lagi. No ja stary mam aurę, teraz włączyłem.
Ale ty jesteś dobry. Czekaj.
Ale weź jak
Czekaj, bo mi się włączył
Dam ci
coś to, jak coś to ja nie
keyboard.
tysiaka, ZenciaK.
mam cheatów, weźcie nie piszcie, bo ten...
ZenciaK, dam ci tysiaka.
Widzieliście jak ten Jasiek skończył, czy tam Janek.
A, kurde.
On to źle skończył, ale skonfił mnie.
A ci dam sześć.
Ej, dobra, i chociaż dajcie mi jedną osobę zabić, bo ja muszę, no proszę, za, daj się zabić, stary.
No odcinek.
Kaliczu, proszę, Kaliczu, proszę, proszę.
Ej, ZenciaK, powiedz tak serio, nagrywasz czy nie? Nagrywasz czy
Dobra,
Proszę, Kaliczu.
nie?
czekaj, patrz to, patrz to, patrz to, ale patrz robisz.
ZenciaK,
Proszę cię, Kaliczu, stary.
I.
odpowiem ci na pytanie, powiem ci kogoś zabić, jak powiesz, że
Dzięki, dzięki, stary. Dzięki, Kaliczu.
O kurde,
nagrywasz.
Dy, jak ty, ty się nie dawaj zabić, to jest spoko.
o kurde, ale ty jesteś prosem. Ale ty jesteś prosem jednak, ZenciaK.
Dzięki. Ej, chodź ty też.
Ja cię.
Adika, czy też ciebie muszę zabić.
Ale ty jesteś prosem, ZenciaK.
Ej, daj się zabić, ja stary seta nie mam, no ja nie mam szans z tobą. Nie rozumiesz?
Dobra, mogę ci dać, dać kilo, masz zenciak.
Dobra, dzięki, stary. Dzięki, że taki jesteś.
Brawo, Zenciak.
Dzięki, stary.
Zenciak.
Dzięki. Widziałeś, Dijek, jak się nabija ranking?
Ej, zenciak.
Zenciak.
To jest poradnik by ja. I bomberek! O, bomberek wpadł! Jeszcze go trzeba zabić.
Bumberek.
Zenciak.
O, zabiłem! No i kozak, dobra, Dyjek.
Zenciak.
Ja spadam. Spadam, zabiłem tutaj.
Zęciak.
Dałem ci premium case'y, spoko, Dyjek, mamy sojusz.
Zenciak P W K.
A ty Zenciak, a ty Zenciak.
Dobra, nie, no dobra, ja, ja kończę.
Ej, zenciak.
Ja, ja muszę stąd wyjść, sorry. Dobra, chłopaki.
No, de- ej, odpowiedz mi na pytanie, że tak.
Dyjek, zróbmy sobie screena bez seta, dawaj.
Czekaj, mówmy go.
Chodź, bez seta, stary. Dawaj bez seta sobie screena zrobimy.
Nie mów. Ja też mogę?
Sojusz.
Czekaj, ja, jaki on ma nick? Kubi?
Sojusz, stary, no bez seta miałeś być, ej.
Ja też mogę?
Dyjek.
Dyjek. No co?
Bez seta bądź.
Bez seta bądź. Jak ty pierdoli znowu?
Robimy screena. Na miniaturkę.
Ty zabijesz zenciak.
Dawaj, robimy screena na miniaturkę, szybko.
Nie, Kubi, ej, dawaj ja z tobą Zenciak.
Czekaj.
No, dawaj.
Zenciak, ja ci killa dałem.
Ej, zenciak, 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 zenciak.
Spoko, mi możesz zaufać.
Zenciak, tepaj.
Żartowałem. Nie no, nie żartowałem, muszę cię zabić.
Ej, zenciak, bo ja zawsze pod
Zenciak.
O! No i teraz kozak.
twoim filmem pisałem komentarz, a ty blogera nigdy nie dałeś.
Dobra, ja spadam. <laughs> Nie no, chodźcie, oddam wam itemy jakieś.
Zenciak, tepaj, tepaj. Zenciak, tepaj,
I, i, i
Ej, to jak tam
Zenciak.
siema. Ej, powiedzcie, że zostawi łapkę w górę, bo ja muszę dużo łapek w górę dostać.
napisał nie Z...
Łapa w górę musi być.
Zostawcie łapkę w górę.
Zostawcie łapkę w górę, nie? Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Pozdro!